Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Nie dogodzisz. No na razie pierwszy odcinek, pizza bardzo nam dogodziła, także może trzeba się do czegoś przyczepić, ale zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Sprawdzamy lokalnego kebaba nieopodal mojego rodzinnego osiedla. Kebab Maestro. cztery i pół ocena na Google, ponad tysiąc opinii, także naprawdę bardzo dobra ocena, jedna z najlepszych we Wrocławiu. No nie będę oczywiście kłamał, nie idziemy tam pierwszy raz, znamy tego kebaba, wiemy, że jest dobrze, co prawda zaszły ostatnio pewne zmiany, zmieniło się menu, też troszeczkę obsługa w lokalu, także zobaczymy, jak będzie, jak będzie dzisiaj. Co do samego kebaba, to danie wywodzi się, co ciekawe, nie z Turcji, ale z Persji, ze starożytnej Persji i oznaczało właśnie opiekane mięso, a w tej formie, jaką znamy dzisiaj, pod postacią najczęściej zawijanego kebaba, taki rolo kebab, döner kebab. Początkowe tradycje sięgają lat sześćdziesiątych, no i oczywiście zaczęło się to w Niemczech. Niemcy stały się kolebką, no i do dziś można powiedzieć są taką stolicą Europy, jeśli chodzi o kebaba. W Polsce niewiele lat później, w latach siedemdziesiątych, pierwszy kebab w Sopocie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku został utworzony. Dziś to myślę, że należy go określić jako takim narodowym daniem Polaków po, po schabowym, czy tudzież po pierogach. W Polsce dziennie zjada się pięć milionów kebabów. Są nieprawdopodobne statystyki. Blisko czterdzieści procent z nas wybiera kebab jako takie codzienne, szybkie danie. Coś niesamowitego. Natomiast oczywiście wiążą się z tym pewne zagrożenia. Zostało przeprowadzone badanie sanitarne jakiś czas temu i stwierdzono pewne nieprawidłowości w blisko osiemdziesięciu procentach lokali z kebabem, także dość sporo i te nieprawidłowości głównie dotyczyły składu produktów, właśnie głównie mięsa, czyli dostawaliśmy nie to, co było naprawdę napisane jako skład. Także widzicie, na kebaba trzeba uważać. Oczywiście samo mięso, tak zwana ta popularna bela, czy też mówi się na to kula mocy, no to często spotykamy to w kebabie. W dzisiejszym kebabie Maestro jest również ona obecna, no ale to już jak przejdziemy do oceny samego lokalu, no to zobaczymy, jak to mięso wygląda, jak prezentuje się jego jakość. Tak prezentuje się wejście do kebabu. Budki rodem jeszcze z czasów P R L u. Tutaj zmieniają się właściciele dość często. No ale kebab już się trzyma, myślę, że trzy, może nawet cztery lata. Maestro Kebab i naprawdę jeśli chodzi o takie lokalne, proste, szybkie, tanie jedzenie, jest bardzo dobry. Dzisiaj jemy kebaba na śniadanie, ale też chcieliśmy, żeby nie było dużo ludzi. Lokal jest mały. Tu możecie zobaczyć, mamy co prawda miejsce, że można zjeść na zewnątrz, ale to raczej kiedy pogoda ku temu jest sprzyjająca, jest ciepło. Dzisiaj nie jest tak zimno jak ostatnio podczas testowania pizzy, ale nieprzyjemny wiatr, także chyba wolimy zjeść w środku.
Jesteśmy już w środku, lokal jest mały, jak widzicie kręcą się mięsa, jedna wołowina, dwa kurczaki. Tutaj mamy menu, tortilla kebab, fryto tortilla, można też zestawy zamawiać, zestaw z humusem, boksy. Jak ktoś chciałby wybrać opcję wegetariańską, mamy też do dyspozycji falafele. My weźmiemy dwa rodzaje, zamówimy tortillę z mięsem mieszanym, z sosami mieszanymi, a druga wersja to kebab w bułce. Tu w tym miejscu jeszcze kebaba w bułce nigdy nie próbowaliśmy, także będziemy mieli okazję
Mamy warzywa, są oliweczki, także jest więcej tych warzyw niż często można spotkać w takich tradycyjnych budkach, gdzie zazwyczaj jest po prostu kapucha, a nie mamy takich dodatków ciekawych jak tu jakieś papryczki, są oliwki i mamy cztery rodzaje sosów. Jest ostry, czosnkowy standardowo, łagodny Luk na mięso, jak nam się ładnie piecze.
i jalapeno.
Sami robicie?
Tak, sami robimy.
Kurczak jest sam.
Kraftowy, tak. Sami
No i właśnie, właśnie, czyli dzisiaj...
Bo tak widać tam
Tak.
Nasza przyprawa.
To jak wcześniej testowaliśmy, no to głównie kurczak nadaje tutaj tego aromatu, czyli jest właśnie taki bardziej rzemieślniczy, no i to powoduje te dodatkowe walory smakowe. On jest fajnie przyprawiony, zobaczymy, jak to będzie dzisiaj smakować. Na razie jest dobrze przypieczony. No i obok standardowa kula mocy, wołowina, ale ona też tutaj jest lepszej jakości. Już nie możemy się doczekać. Pierwszy raz kebab na śniadanie.
Nasza tortilla już się składa, właściwie nie jest to tortilla, takie jest określenie w menu, tylko chlebek arabski. I na początek do tego chlebka arabskiego ląduje kapusta pekińska, kapusta zwykła, pomidorki z ogórkiem, cebulka. Za jalapeno jednak podziękujemy, więcej pomidorków z ogórkiem i czas na sosy. Na początek czosnkowy, łagodny i odrobina sosu ostrego.
Nasza tortilla już jest w opiekaczu i zwróciłem uwagę na rzecz, której wcześniej nie dostrzegałem, a mianowicie pan przed włożeniem tortilli do tego opiekacza pocierał właśnie o mięso wołowe zarazem, jak i kurczaka, żeby takiej troszeczkę pewnie tłuszczyku dodać na tą naszą tortillę. Dodatkowy aromat i żeby nam się fajniej zapiekła. A tutaj przygotowanie, trwa przygotowywanie bułki. Tutaj teraz jak jesteśmy na początku, to jeszcze widać, może zobaczycie to na kamerze, na samej górze tej belki z kurczakiem właśnie takie płaty. Widać, że tutaj to mięso jest robione we własnym zakresie. Ta góra jeszcze taka nieprzypieczona. To jest chyba udko z kurczaka, to wygląda. Jest ten kawałek skórki widać jeszcze. Upieczone wygląda naprawdę apetycznie. I sosiki dopełniają całość kompozycji. Tutaj mamy trzy rodzaje sosów. Łagodny, czosnkowy i ostry. I jeszcze trochę pomidorków z ogóreczkiem. Warzywa wyglądają naprawdę świeżo. O, i oliweczki. To też rzadko spotykana. I feta. Mamy pełne bogactwo, to troszeczkę nam przypomina już takiego kebaba, tudzież gyrosa, którego jedliśmy na Cyprze ostatni raz. Okay, odbieram. Dziękuję. To dla żony co prawda, ale wygląda przepięknie.
Dziękuję bardzo.
Spróbujemy donieść go do stolika. Kebab w bułce, oba te dania dwadzieścia trzy złote, naprawdę solidne. Mnóstwo składników, także właśnie na Cyprze jak zamawiamy kebaba, no to można spotkać taką ilość składników, to jest fajne. Mamy fetkę, mamy oliwki, warzywa są naprawdę świeże, dwa rodzaje mięsa, kurczak, wołowina, pomidorki, wszystko jest, co potrzeba do szczęścia, także skosztujmy, tutaj można zacząć od mięsa. Zacząłem od wołowiny, tak jak mówiłem, no wygląda to jak kula mocy, ale smakuje naprawdę dobrze. To jest kula mocy, ale dobrej jakości, jeśli chodzi o to mięso. Teraz trochę kurczaczka, albo spróbujemy razem z warzywkami. Pyszny sos. Nie wiem, czy u Was jest tak samo. Dla mnie jedną z najważniejszych rzeczy to jest właśnie podstawą sukcesu kebaba jest bardzo dobry sos i tutaj takie są. No i kurczak bardzo dobrze przyprawiony, chrupiący. Kurczak naprawdę tutaj robi robotę. W tle muzyka turecka, aby nadać klimatu. Zobaczmy oliweczki. Oliwki dobre. Ja nie jestem jakimś fanem bardzo dużym oliwek, czyli muszą być naprawdę dobre, żeby mi smakowały. I ta feta. Słuchajcie, ja mm, tak naprawdę nie przepadam za fetą, ale jak jadę na Cypr, to tam uwielbiam i codziennie rano jemy śniadanie, żona przygotowuje właśnie ala takie kanapki z, z, z mięskiem, ale też z fetą. Nawet tylko z warzywami, nie jestem super warzywny, ale na Cyprze uwielbiam te warzywa, są, są świeżutkie. A w Polsce ta feta jest zazwyczaj jakaś taka kwaśna. Tutaj naprawdę ma taki delikatny smak. Przypomina mi właśnie ten smak z Cypru. Będziemy musieli na koniec zapytać pana, gdzie tą fetę kupuję, to chyba będziemy kupować do domu i może stanę się amatorem jedzenia fety. Tak, teraz zamiana, ja biorę w obroty tortillę, a właściwie tutaj jest chlebek arabski. To też jest warte nadmienienia, że nie jest to taka zwykła tortilla, moja żona mówi na to mordoklejka. Dobra, pierwszy gryz. No, u mnie wszystko się zgadza. Jedząc w bułce, no, bierzemy, możemy wziąć po jednym składniku, wymieszać sobie, tutaj możemy wziąć gryza i, i mamy wszystkie, wszystkie walory smakowe w jednym gryzie, ale to wszystko się fajnie łączy, te trzy sosy, trzy rodzaje sosów, świeże warzywa, dwa rodzaje mięsa, bardzo dobrze przyprawione.
Zgodzę się z Tobą, że oliwka była naprawdę bardzo dobra.
Bo mamy specjalne tortilla Maestro i mamy zamówienie. Jak chcecie człowieka pięćdziesiąt centymetrów.
A, jak nakręcić? Pewnie.
Ok, ja w jednej ręce trzymam kebaba, póki jeszcze ciepły, a w drugiej komentuję. Pan teraz przygotowuje specjalną tortillę Maestro, danie firmowe lokalu, pięćdziesiąt dwa centymetry, także naprawdę gigant, jak ktoś jest bardzo głodny, albo zamawia sobie to, żeby zjeść z drugą połówką na pół.
To prawie jak noworodek, pięćdziesiąt dwa centymetry.
Czyli jak widzicie sposób zrobienia takiego pięćdziesięciodwucentymetrowego giganta, no to mamy połączenie dwóch chlebków arabskich. Teraz nakładane są warzywa. Super wyglądają te warzywa tutaj, świeże. Naprawdę jestem pod wrażeniem.
Oliwki bardzo dobre. Skąd oliwki macie? Są jakieś cypryjskie? A, szef zamawia, ale oliwki pyszne. Tak jak właśnie mąż nie przepada za oliwkami, tak te mówi, że pyszne. Ale tak samo z fetą.
Feta, właśnie, jeszcze feta mnie interesuje. Uda się Pani dowiedzieć, to będę zobowiązany. Ja takiej fety gdzieś tam z marketu jak kupuję, to nie lubię, bo ona jest taka kwaskowata, ale na przykład jedziemy na Cypr, no to tam jest przepyszna. Ta i ta podobnie smakuje, jest taka delikatna, w smaku super.
Tortilla to prawie dwadzieścia sztuk codziennie sprzedam.
dwadzieścia sztuk, także widzicie, Polacy kochają kebaby. Rekordzista w Polsce pod kątem ilości zjedzonych kebabów w ciągu roku to jest, jeśli się nie mylę, blisko osiemset sześćdziesiąt sztuk. Wychodzi ponad dwa kebaby dziennie. Takiego mamy polskiego.
Jak można zjeść dwa kebaby dziennie?
Nie wyobrażam sobie, no chyba żywił się tylko kebabem, albo zgłosił się do tego eksperymentu, jak było kiedyś ten film Super Size Me chyba się nazywał, co gość jadł tylko McDonalda, ale nie przez cały rok. Teraz nie wiem, co się nagrało.
Bo mi się świeci, tu się nie świeci.
A włączyłaś?
Tak, włączyłam.
Nie wiem, czy mieliśmy problem ze sprzętem.
Pokaż w przekroju.
Tak, zobaczmy.
A raczej w przegryzie. Świeci się, świeci się, i też się świeci, świeci się.
Mój?
Dobra. E, tak, więc wracając. Niestety zażarłeś całą fetę, więc nie jestem w stanie jej spróbować, ale wierzę Ci na słowo, że była pyszna. Mi tutaj bardzo odpowiadają sosy, ponieważ czosnkowy jest taki jogurtowy, delikatnie słony i delikatnie czosnkowy.
Tak, tak, cząstkowy jest delikatny, bo czasami jak dostaniemy no, taki ogień cząstkowy, to aż potem wypala, wypala gębę przez cały dzień.
Tak. I przypomina się przez cały tydzień. Pikantny jest naprawdę dobrze pikantny. Ten naprawdę jest taki z charakterem. Wydaje mi się, że może mieć melasę z granatów, trochę może jakiejś pasty paprykowej, bo jest taki dość gęsty. Ta pikantność mi naprawdę odpowiada. No i mamy tu jeszcze sos łagodny. Fajnie dopełnia całość tej kompozycji.
Kanał nazywa się Nie dogodzisz, że nam na razie wszystko smakuje.
Tu się znowu nie świeci. Ojej, jaka wielka. Jeśli miałabym coś jeszcze dodać, no bardzo podoba mi się to właśnie, że ten kurczak jest taki kraftowy, czuć, że to są po prostu udka. Udka są dobrze wypieczone, takie chrupiące. Ja najbardziej nie lubię, jak zamawiam kebaba, dostaję, no wiadomo, że upieczone mięso, ale że ono w ogóle nie ma tej takiej podsmażonej strukturki. Mięsko nie może być blade, lepiej jak ma delikatne takie właśnie nawet przypieczenia, bo wtedy to również dodaje smaku. A wracając do kuli, wydaje mi się, że to jest taka trochę kula lepszej jakości, ponieważ trafiają się kawałki, które widać, że są płatami po prostu mięsa, więc prawdopodobnie jest to kula z tych lepszych, które są przekładane i mięsem, i mielonką.
Tak.
W tym mięsie wołowym jest baranina, czy to jest czysto wołowe?
A to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt e, wołowina, taki kraftowy
Mhm.
Okej.
i mielona.
A, czyli mielona wołowina i płaty wołowiny.
A, okej.
Tak, płaty było.
Bez baraniny, okej.
Jak ktoś mówi sam baranina, kłamie.
Tak myślę, tutaj ten standard jest trzymany i ja mam tak naprawdę w ręku najmniejszą tortillę, nie małą, a średnią, bo tutaj nie ma małej, ale ona jest zupełnie wystarczająca dla osoby, która chce się porządnie najeść, bo to jest naprawdę duży kawałek i, i to wszystko za dwadzieścia trzy złote, naprawdę opłacalny interes.
Próbka. Fajnie od czasu do czasu sobie zjeść właśnie w bułce, ja najczęściej jem w tortilli, natomiast to są zupełnie inne doznania smakowe. Tutaj możemy sobie kosztować te elementy, które w danym momencie nas interesują. Na koniec możemy cieszyć się dobrej jakości bułką, jednak jak jemy w tortilli, no to jest w gryzie, mamy wszystkie te smaki w jednym zawarte, a tutaj możemy to, na co mamy ochotę. I nie przejemy, nie przejemy wszystkiego. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest <clears throat> rachunek czterdzieści sześć złotych i to są najmniejsze wersje i zarówno bułki, jak i tortilli tutaj. No super. Pod kątem cena do jakości jest naprawdę dobrze. Tutaj mamy jeszcze tradycyjną, słodką turecką potrawę, baklawa, na deser.
Co zrobił?
Największy minus jedzenia kebaba to jest to, że zawsze się przejadam. Zawsze. Jestem pełny i chyba mi wystarczy do, do wieczora. Średnia na Google cztery i pół. Ja myślę, że można by to było jeszcze trochę podciągnąć. Z tego, co pobieżnie przeglądałem te oceny, to jeśli jest zaniżone, to głównie z tego powodu, że ktoś zamówił na wynos i że tam standardowo komentarze, ciasto rozmiękłe i tak dalej. No słuchajcie, kebab to nie jest danie, które powinno zamawiać na wynos, raczej na miejscu, ale jeśli już chcecie zamówić na wynos, to jest taki mój patent, który ostatnio przetestowaliśmy. Frito tortilla. Nie ma warzyw, mamy frytki, jest mięso, też jest to bardzo dobre danie, a nawet jeśli upłynie troszeczkę minut, to da się to zjeść. Nie jest ta tortilla rozmiękła, wszystko ze sobą fajnie chrupie. W lokalu również mają bardzo dobre frytki z taką specyficzną przyprawą, troszeczkę ostrzejszą. Musimy zapytać, co to jest za przyprawa, ale robi naprawdę dobrą robotę i te frytki nam też tu bardzo smakują, także jak będziecie mieli ochotę na frytki, polecam frito tortille. Co do mojej oceny, no znowu trzeba będzie, kanał Nie dogodzisz, a tu znowu trzeba będzie dać blisko dziesięć, no bo tak naprawdę w tej cenie jakość jest super. To jest po prostu kebab, ale to jest kebab dobrze zrobiony, z mięsem kraftowym, głównie kurczakiem, ale, ale wołowina też jest dobrej jakości, świeże warzywa, rozmaite sosy, cztery rodzaje sosów, wszystkie są przepyszne. Widać, że jest kawał serca, to wszystko włożony. Rozmawialiśmy przez chwilę z państwem, którzy to prowadzą, wiedzą jak, jak to robić. Jeszcze myślą nad tym, jak ulepszać ten swój koncept i zdradzili nam, że jeden z sosów też ulepszą, dodadzą tahini. Także cały czas myślą, cały czas kombinują, poprawiają te menu, żeby po prostu było jeszcze lepiej. Kibicuję jak najbardziej. No, mamy taką małą, niepozorną budkę. Można by z tego zrobić większy lokal. Naprawdę włożyć troszeczkę, troszeczkę zaangażowania w marketing i mielibyśmy najsłynniejszego kebaba we Wrocławiu, moim zdaniem. Troszkę, troszeczkę zachwalam, dość mocno, ale no my jesteśmy zadowoleni, nam smakuje. Oczywiście polecam sprawdzić samemu, każdy ma różne gusta i inaczej to wszystko ocenia. Znam osoby, które uwielbiają chamskiego kebaba, gdzie tak naprawdę dla mnie sosy są niewyczuwalne, jakieś takie aromaty smakowe, tak jak tutaj z sosu czosnkowego, czy z przypraw, które są dodawane do mięsa, widać, że to wszystko jest kraftowo robione. No to nie, no w Kebab Kingu tego nie ma, jest to sieciówka, ale są osoby, które, którego takiego kebaba, jak dla mnie bez smaku, lubią. A jeśli chcecie zjeść bardziej wyrazistego, Wczuć się w tę kompozycję tutaj, no to Maestro jak najbardziej. Jeszcze taki patent Wam sprzedam, e, jeśli przeszkadza Wam to, jak zamawiacie kebaba z dowozem, żeby nie był rozmiękły, to nas Pan tutaj nauczył, jak takiego kebaba sobie zrobić samemu w domu, jak zwinąć ten chlebek, chlebek arabski i czasami taki, taki patent faktycznie stosujemy. Kupujemy osobno mięso, mamy osobno spakowane warzywa, też dobieramy frytki, to wszystko sobie jeszcze w domu podgrzewamy, w piekarniku też ten chlebek arabski zwijamy i mamy świeżego, ciepłego kebaba z dowozu. Także to jest, to jest dobry patent. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Do zobaczenia już wkrótce. Zobaczymy, co przyjdzie nam oceniać, a może, może jakiś inny temat pojawi się na kanale Nie, nie dogodzisz. Do zobaczenia. Hej.